Świętego Jana Apostoła. Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać swym sługom, co musi się stać niebawem, i wysławszy swojego anioła, oznajmił przezeń za pomocą znaków słudze swojemu Janowi. Ten poświadcza, że Słowem Bożym i świadectwem Jezusa Chrystusa jest wszystko, co widział. Błogosławiony, który odczytuje i którzy słuchają słów proroctwa, a strzegą tego, co w nim napisane, bo chwila jest bliska. Jan do siedmiu kościołów, które są w Azji. Łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, i od siedmiu duchów, które są przed Jego tronem. Usłyszałem Pana mówiącego do mnie: Aniołowi kościoła w Efezie napisz, to mówi ten, który dzierży w prawicy swej siedem gwiazd, ten, który się przechadza wśród siedmiu złotych świeczników. Znam twoje czyny, trud i twoją wytrwałość, i to, że złych nie możesz znieść, i że próbie poddałeś tych, którzy zwą samych siebie apostołami, a nimi nie są, i żeś ich uznał za kłamców. Ty masz wytrwałość i zniosłeś wiele dla imienia mego, niezmordowany. Ale mam przeciw tobie to, że odstąpiłeś od twej pierwotnej miłości. Pamiętaj więc, skąd spadłeś i nawróć się, i pierwsze czyny podejmij. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Zwycięzcy podam owoc z drzewa życia.
Zwycięzcy podam owoc drzewa życia.
Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą.
Zwycięzcy podam owoc drzewa życia. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane.
Zwycięzcy podam owoc drzewa życia.
Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata, albowiem znana jest Panu droga sprawiedliwych, a droga występnych zaginie.
Zwycięzcy podam owoc drzewa życia.
Munda cor meum ac labia mea omnipotens Deus et la, qui labia Isaiae prophetae calculo mundasti dignito itam et tue grata miseratione dignare mundare, ut sanctum evangelium tuum digne valeam nuntiare per Christum Dominum nostrum. Amen. Iube Domine benedicere, Dominus sit in corde meo et labiis meis, ut digne et competenter annunciem evangelium suum in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sekwencja Sancti Evangelii secundum Lucam.
Gloria tibi, Domine.
Kiedy Jezus zbliżył się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał, że tłum przyciąga, dowiadywał się, co się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. On jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął, kazał go przyprowadzić do siebie. A gdy się zbliżył, zapytał go: co chcesz, abym ci uczynił? Odpowiedział: Panie, żebym przejrzał.
Jezus mu odrzekł: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Verbum Domini.
Laus tibi, Christe. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Alleluia, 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 Alleluia,
Alleluia,
Alleluia,
Alleluia.
Matkę Bożą, proszę o pomoc w dzisiejszym kazaniu. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Sancte Michael Archangele, Sancte Józef, Sancte Petre, Sancte Paule, Sancte Antonius, Sancte Casimirus,
Ora pro nobis. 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 Ora pro nobis.
Sancte Andrea Bobule, Sancte Pater Pio, Sancta Katarina Emmerich,
Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis.
Sancta Faustine.
Ora pro nobis.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Z wielką radością witam Was wszystkich tu obecnych. Pozdrawiam naszych, naszą ukochaną rycerkę z daleka, ze stanu Washington, to jest Kanada.
U S A.
Wschód czy zachód?
Ameryka.
Tam, tam jest wpis.
Zachód Ameryki.
Zachód Ameryki, północny zachód, tam na samej górze. Ten tam jest stan. Pozdrawiam naszych ukochanych rycerzy, których tu w darze Pani przywiozła. Proszę ich ukochać ode mnie. Pozdrawiam drogich internautów za opóźnienie, przepraszam. Ale to jest samo nasze życie. Wszystko jest już w dobrym rozmiarze.
Mikołajka jakby mnie słyszał, prosiłbym, żeby zapalił jeszcze w kominku. Słyszeliśmy czytanie naszego ukochanego Jasia, który dzisiaj debiutuje w Grzebyni, przyjechał na tydzień prac razem z Maksiem i z Asią, więc cieszę się, że dopiero to jest poniedziałek, a przed nami jeszcze tyle różnych wyzwań. Jutro już wiecie, co macie robić, żebyście mnie nie widzieli. A później ja się zjawię, to zawsze będzie o wiele weselej i dynamiczniej. Apokalipsa świętego Jana zaczyna się. Myślałem, Panie Jezu, o, co, o czym dziś powiem? A oto dowiadujemy się przeciekawego, ciekawej wypowiedzi Jana. Objawienie Jezusa Chrystusa. Gdyby nie był apostołem, a dziś tak powiedział, tragicznie by już dawno skończył. Oznajmił to Pan Jezus za pomocą znaków słudze swojemu Janowi. Czyli to nie dla niego, bo sługa to musi zanieść komuś dalej, aby inni przyjęli, aby uwierzyli. I stąd przychodzi wielka pochwała. Błogosławiony, który odczytuje i którzy stu, słuchają słów proroctwa. Święty Piotr będzie w liście mówił, że nie każdy może interpretować proroctwo czy Pismo Święte. To trzeba mieć papiery, czyli łaskę Ducha Świętego, wiarę, no i wiedzę. Coś trzeba postudiować. Ciągle wam powtarzałem, to co nas rozkręcono w formacji duszpasterskiej przez ostatnie trzydzieści czterdzieści lat w Polsce. Dano nam Pismo Święte i Maksio kazano nam mówić, co czujesz, jak myślisz. W związku z tym mówił chłop do obrazu, a obraz ani razu. Jak już coś powiedział, to to tyle, co by się kot napłakał, czy rozpłakał. Apokalipsa jest, moi drodzy, najbardziej tajemną księgą Pisma Świętego, a zarazem najbogatszą i ostatnią. Czyli zawiera w swoich tekstach to, co dotyczy końca i finalizuje wielkie dzieło Boga.
Bo chwila jest bliska. Oto Jan na początku Apokalipsy przesyła jakby siedem listów do siedmiu kościołów Azji. Jeden z tych listów stał się siłą przewodnią mojej bitwy o intronizację, o Polskę do Filadelfii. Dojdziemy do tego na podstawie tego listu, moi drodzy, utworzyłem wnusia wielką nowennę uwolnienia świata dwa tysiące ósmy dwa tysiące siedemnasty. Jesteśmy już po przegibku, czyli ze szczytu schodzimy na dół. Ogłosiłem te moje myśli wtedy w dwa tysiące ósmym roku. To było na hali Malinowej we wrześniu w Beskidzie Wysokim. Dziś mamy do czynienia z listem do kościoła w Efezie. Najpierw Jan akcentuje moc Boga. To ten, który dzierży w prawicy siedem gwiazd. Dziś mamy wiedzę, że Ziemia w porównaniu z niektórymi gwiazdami to jest mniej niż ziarenko maku. Mniej niż ziarenko maku, patrząc do wielkości. Kim musi być ten, który mówi do niego? Znam twoje czyny, trud i wytrwałość. Kościół w Efezie jest pochwalany, że złych nie może znosić. To jest podstawowa zasada Kościoła. Nie wolno mi przebywać w namiotach grzeszników. Nasza optyka Kościoła ostatnich dekad sprawiła, że się nas wręcz zachęca do nich i jeszcze się każe do naga rozebrać Kościołowi katolickiemu, żeby się im przypodobać. I że próbie poddałaś tych, którzy zwą się sami apostołami, a nie są. Więc wszystkich z neokatechumenatu, inne ruchy, które nam mówią, wracajmy do pierwszego Kościoła, wtedy było cacy, było pięknie. Nie ma siedemdziesięciu lat jeszcze po śmierci Zbawiciela, jeszcze żyje apostoł, a się już pojawiają, którzy mówią, że byli tam, byli apostołami.
I w Efezie poddaje się i próbie. Sprawdza się. Widziałeś, co byłeś. Efez ma Matkę Bożą, pamiętajcie. I ma Jana Ewangelistę. Stąd Jan, Bóg chwali Efes, że poddał ich próbie i że Efes ich nie uznał i uznał ich za kłamców. Dlatego musimy być przebiegli, bo tych, którzy mają prawdę i wszystko wiedzą, i mają sygnały, i mają znaki, zawsze będzie tak wielu. Ty masz wytrwałość i zniosłeś wiele dla imienia mego. Jest tylko jeden mankament. Mam przeciwko tobie to, że odstąpiłeś od pierwotnej miłości. Czyli Efes to płonął Bogiem, żył Bogiem, był gorliwym. Wszyscy uwodziciele, którzy nas wprowadzają w tą herezję ukrytą, że dopiero Kościół będzie piękny, jak wróci do pierwszego wieku, to tu macie dowód. Dwa wielkie kłamstwa, jakie były problemy i co się dzieje z każdym z nas. To tak jak z miłością. Rozkochani na zabój, a później po latach no, mówią, no wróć do pierwszej miłości, nie? Do tego, co było siłą napędową. I tu Bóg ma żal i prosi o odrodzenie wiary i miłości do Boga. Pamiętaj więc, skąd spadłeś i nawróć się. I pierwsze czyny podejmij. Czyli to, co wtedy było takie wielkie i piękne. Ewangelia. Tu krótko, ale dziś mnie ta Ewangelia znowu uderzyła. Że ślepy, że tłum ludzi to nas nie interesuje. Mnie interesuje aklamacja. Jezusie, Królu, woła ślepiec. Syn Dawida. Czyli Pan Jezus jest znany perfekcyjnie, wszyscy wiedzą o Jego korzeniach, o Jego tożsamości. Kiedy mu powiedzieli, że Jezus z Nazaretu przechodzi, on od razu wrzasnął. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Powiedział więcej niż usłyszał.
A skoro synu Dawida, to królu. Przecież oni wszyscy czekali na Mesjasza. Ten ślepiec powiedział, to idzie Mesjasz. Bo trzeba znać kontekst historyczny. Z rodu Dawida wszystko po kolei. Przyjdzie ktoś, kto przyniesie uwolnienie. Pan Jezus, widząc ogromną jego wiarę, testuje. Bo jeszcze drugi raz wołał jego. Przecież jest Bogiem, wie, że jest ślepy. Ale jego o co chodzi jeszcze? O pokazanie wiary. Co chcesz, abym ci uczynił? Nie pyta się, co ci jest? Ty ślepy, boli cię kolka, kolano ci chyciło, co cię boli? Nie, nie, nie. Co chcesz, abym ci uczynił? Abyś mnie uzdrowił, abym przejrzał. Jaka musiała być wiara w tym ślepcu. Przecież dobrze wiecie, jak ktoś jest już ślepy. To dzieci, jak nie pomoże z, z, z tamtego brzegu niewidzialna ręka, to nikt tego nie pomoże. Oglądaliśmy film o Szarbelu, ten cud jego operacji. Ta kobieta jeszcze żyje, tu rozcięte ma. Miała iść na operację, perfekcyjnie wycięta rana. Zagojone tuż po cięciu. Ona to wiedziała, widziała, czuła w nocy. Poszła do lekarzy, dziś ta kobieta jeszcze żyje. To ta cudowna ręka Boża. Dostałem es em es a dzisiaj o cudzie Matki Bożej w Leżajsku pięć lat temu. Były tam, Matka Boża płakała. Jedna z naszych bliskich osób z, Biel, z Bielska, jak matka ją wzięła jako dziecko pięć lat temu. Miała problem z uchem, nie słyszała, wszystko tu jej dzieci. Pojechała mama, wytarła twarz Matki Bożej, dotknęła u, u, uszu córki i wszystkie boleści zniknęły. Tam miała być operacja i tak dalej. Nic. Do lekarza nie poszli. Teraz po pięćdziesięciu latach jest u lekarza i trzeba było jej to coś tam operować w tym samym uchu. Lekarz otwiera i zadaje pytanie, jaki to mistrz pani tak cudownie operował ucho? Ona podchodzi naszej pani Beatki i to jej opowiada, bo wy jesteście prześladowani, pani uwierzysz w to, że to Matka Boża zrobiła. Bo pan wiem, że pani uwierzysz, bo wy jesteście prześladowani, Matka Boża to zrobiła. Lekarz poradzi na świadectwo, jaki mistrz! Kto to pani operował tak cudownie ucho? Pani uwierzysz, że to Matka Boża. Dzisiaj było to samo. Tylko Jezus to może zrobić. Chcę, abym, prze, abym przejrzał. I Pan Jezus Kładzie nacisk na wiarę. Przejrzyj! Twoja wiara cię uzdrowiła. W naszym prowadzeniu przez orędzia na czas ostateczny Pan Jezus akcentuje cały czas tylko i wyłącznie wiarę, ufność. Nie braknie ci niczego. Czy masz długi, czy cię ścigają budownictwem, czymkolwiek. Bóg, jak się mu zaufa, wszystko to poustawia.